Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Teraz robimy questa spisek na króla.
Szukam Gregora.
To znalazłeś. Ktoś ty.
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli. A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
Czemu służysz królowi, którego nie szanujesz?
A co mam robić? Urodziłem się Redańczykiem, przecież nie zdezerteruję. Poza tym wstąpiłem do armii, jak na tronie siedział Wizimir. To był dobry król, mądry i sprawiedliwy. Radowid to co innego. Jemu w głowie tylko wojna. A ja nie chcę, żeby Redania kiedyś tak wyglądała.
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Mam.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.
A to w sumie sobie statkiem popłyniemy. Dupa, to już żeśmy sobie popłynęli.
O ja cię! Jak mój koteczek!
Boże, te
Czekaj, czekaj.
Rumuńce się rozłożyły.
Diabli skokomie szerokim łukiem.
No co?
Raz, że pustkowie i handelku nie zrobią. No. Oj, nie jedź tam. Strasznie wysokie to cło. Nie ja je ustalam, tylko król.
Błąd.
No fuck, jaki zaś. Dawaj, chodź tutaj. O ty. Nie można. O ty. Kurwa. Co za killer. Tu są jakieś prezenty. No proszę, jak ładnie. Co to za list? Gdzieś ten list, czy to nie tutaj w las? Chyba nie tutaj. No Boże. Dobra, aż tak mi się nie chce tego czytać.
Poszukajcie mojego straganu koło mostu przez Pontar. Mój towar niby tylko dla wojska, ale zrobię dla was wyjątek.
O. Gdzie tutaj jestem?
Dziwne. Wóz nie wygląda na uszkodzony. Rozejrzę się, może coś znajdę.
No. Jeszcze tam gdzieś jest jakiś...
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
But. No co to jeszcze za prezenty mogę?
Ślady szarpaniny. Ktoś dał komuś po gębie, a ten wlókł go po ziemi. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
No Boże, gdzieś jest.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Oho.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
A mogli parę innych komentarzy dorzucić.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Masz, co to za troll?
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. A ten co tu robi?
Kaloszek, żółty, ładny.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Witaj.
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Hmm, hmm. Rok nie może, bo ok i pok będą źli.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.
I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o, o, o tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Po co wam buty?
Człowieki noszą, to Og, Pog i Rog też chcą. Będą wielkie pany, jak człowieki.
Bywaj.
I bywaj. Masz.
Jaskinia troli musi być gdzieś blisko.
No proszę. Użyjemy kota. Weźmy. Chociaż Wiedźmin nie powinien. O, no masz przeciążenie. Proszę, jak ładnie. To mnie się udało teraz. Czemu jestem przeciążony? Proszę, na dwudziesty czwarty level. Koszulę może wywalę. Kilogram waży. <laughs> Ciężkie te koszule. No to koszulę. Muszę na handel iść.
Przejdźmy do praktyki. No dobra, to przejdźmy do praktyki. Ty, kurwo jebana, w dupę pierdolona pizdo. Powtórz ci po kolei. Og.
Eee,
Talar?
No masz.
Tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać.
Geralt? No, kopela!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie. Sama skóra i kości. No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na... na dupie. Buty robi.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.
Potrzebny tutaj. Ty masz buty. Og nie ma, rog nie ma i pog nie ma. Zrobi buty, to pójdzie.
Ech.
Spokojnie, Talar wróci, tylko musi najpierw iść ze mną, żeby przynieść skórę na wasze buty.
Eee, eee,
Słuchajcie Geralta, dobrze gada.
eee,
Patrzcie na wasze stopy, wielkie, nie? Żeby uszyć na nie buty, potrzebuję dużo skóry, kapujecie? Pójdziemy teraz z Geraltem i przyniesiemy skóry. Potem wrócę i uszyję wam buty.
eee, dla Boga też i dla roga.
Dla wszystkich po dwie pary!
Eee, niech idzie, tylko niech wróci.
No, wiedziałem, że z was równe chłopy. Trzymajcie się! O, masz podbicie do torby. Powinieneś się postarać o dzieci.
Dzieci to nie trole. Poza tym wiedźmini są bezpłodni.
E, widzę, że nic się nie zmieniło. Dalej jesteś cierpki jak zgniła kata.
Łaź szybko.
Coś tu jeszcze jest ciekawego. Znowu przeciążenie, masakra. No może, co by to wywaliło? To badziewie, to badziewie. Jak to mówią, badziewie do badziewie. Trolle są śmieszne, nie chce mi się ich zabijać. Czasem może będzie trzeba, ale nie teraz. Dawaj, talar.
Hmm?
Jak żyjesz?
Jak stomka. Siedzę cicho, nie rzucam się w oczy i wpierdalam kartofle.
Nie widzieliśmy się kopę lat. Co u ciebie?
Nilfgaard rozpieprzył wywiad z Temerii w jedną noc. <laughs> Ledwo uszedłem z życiem. Chlałem ze smutku, aż wątroba powiedziała dość.
I co teraz?
Praca u podstaw. Kręcę się po okolicy, słucham, pytam, werbuję nowych agentów.
Bywaj.
Bywa.
Ja kurwa jestem, a nie bywam.
No masz, a ten skąd się wziął? Na górę by się przydało wleźć. Tu nic nie ma. Nie no, bo kurwa zaraz stąd nie wyjdę tak. Ucuduję. No coś tu jednak było. Czy mi się zdaje? Chyba mi się zdaje.
Chuj z tym. Weź to. O masz, kurwa no. Energii mam. Sobie coś zapieprzę i będę miał. No co tak będę go eskortował? Złoty quest. No mogli jakąś konwersację mieć tutaj.
Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roche'owi, jak zrobiłeś w chuja Oga i jego kumpli. Idę o zakład, że zesrają się z wrażenia.
W zimie udawałeś lichwiarza. A jak zostałeś szewcem?
Wybrałem sobie najmniej podejrzane zajęcie. Lichwiarstwo to nie była dobra przykrywka. W ten zawód jest wpisane wkurwianie ludzi, a ja nie potrzebowałem ściągać na siebie uwagi. Myślałem jeszcze, czy by nie zostać karczmarzem. Wiesz, z jednej strony poznajesz dużo ludzi, a każdy ci wypable coś ciekawego. Ale z drugiej strony jesteś jak kundel przy budzie, ciągle uwiązany w jednym miejscu.
A szewc jeździ praktycznie wszędzie.
Żebyś wiedział, zorganizowałem sobie nawet taki fikuśny, obwoźny kramik.
Piękny.
No, kurwa, wiadomo. Mówię ci, to był strzał w dziesiątkę. Zbiłem na tej wojnie małą fortunę. Żołnierze chodzą bez przerwy. A wiesz, co się dzieje, jak im chuj strzeli buty? Nogi im krwawią i ropieją. Każdy żołdak majątek wyda, żeby tylko mieć wygodne kamasze.
To co teraz zrobisz?
No jak to co? Wracam do Novigradu i razem z Dijkstrą i Roche'em wdrażamy w życie nasz genialny plan.
Jakieś szczegóły?
Stary, wybacz, ale nie mogę. Wiesz, kurwa, gdyby to zależało tylko ode mnie, wszystko bym ci wyśpiewał. Jak komuś ufać, to tylko tobie. Ale nie działam sam, więc nie mogę sam decydować. I trzymam gębę na kłódkę.
Jasne, rozumiem.
Bywaj.
Bywaj i powodzenia.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę. Nadstawiaj uszu, niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
Hehehe, bez obaw, potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
Dobra. Kolejne wspaniałe zadanie. Udało się zakończyć. Dzięki za uwagę. I bywajcie.